Coś było nie tak. Smok, zamiast bawić się klockami, zaczął jeść ludzi. Waleczny Yeti, mądry Bruno i yy, Staszek wiedzieli, że tylko oni mogą uratować świat. Burmistrz zaoferował nagrodę, swoją rękę swojej córki. Niestety nikt nie chciał, dlatego zaoferował tablety. No to Staszek powiedział, mm, no dobra. I wyruszyli. Kiedy dotarli do jamy smoka, postawił on straszliwe ultimatum.
Będę jadł ludzi. O, chyba że wy przejdziecie tą planszę sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia dwa centymetrów pokrytą różnymi polami formującymi kod PIN szybciej niż ja.
A oni powiedzieli, mm, no dobra. I tak zrobili. Powstał robot Piotr Wypart, który wygrał ze smokiem. Ale smok
powiedział, he, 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 nic mnie to nie obchodzi. Musicie posortować jeszcze te klocki lepiej niż ja.
I tak powstał robot Śreżoga, który wygrał znowu ze smokiem. A ten powiedział,
mm, chlip, chlip, no to nie będę już jadł ludzi, ale pograjcie ze mną jeszcze w curling.
A oni powiedzieli, mm, no dobra. I tak powstał ostatni robot. pięćdziesiąty siódmy Międzynarodowy Festiwal Filmowy w Berlinie. Kiedy dotarli do miasta, burmistrz był zachwycony. Chłopcy, ale wam świetnie poszło. Macie tutaj moją rękę mojej córki. Na co Bruno odpowiedział,
no dobra, ale gdzie są tablety?
Na co burmistrz odpowiedział,
nie ma.